Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, pora na kwietniową LEGO Prasówkę, a ten miesiąc jest naprawdę niesamowity. Dawno nie było czegoś takiego. Jest prawie tak niesamowity jak ta oto akcja piłkarska, kiedy dostaję na lewej stronie piłę, odgrywam ją piętką, a kolega idealnie mnie obsłużył przed bramką przeciwnika, a że obrońca był trochę spóźniony, no to brameczka była formalnością. Prześledźmy to raz jeszcze, w nieco zwolnionym tempie. No i tak, piłka nożna to jest prosta gra. Odegraj, wybiegnij, strzel i cyk, mamy kolejnego gola. W każdym razie wróćmy już na stół, a wy napiszcie w komentarzach, czy może nie za dużo tych piłkarskich akcyjek ostatnio się tutaj pojawia. W każdym razie, no LEGO Jurassic World, mimo tego, że już kiedyś były takie inkubatory, było wiele małych raptorów, to jednak ten dodatek jak za 15 zł robi robotę. Dodatkowo pamiętajcie, że nadal wychodzą te karty limitowane i jeżeli zbieracie tą kolekcję, no to mi się podoba, zarówno mamy sporo elementów, jak i zwierzaka. 15 zł, jak wszystkie magazyny, które dzisiaj pokażę. LEGO Minecraft, no pod względem zwierzaków, takich kwadratowych, jest niesamowicie. Owca, kot, zwyczajna ryba, no i Alex z toporkiem i biczem. Kurczę, ale to się fajne dodatki zrobiły, no ale te ceny wiadomo, też delikatnie poszły w górę, więc coś za coś. No i słuchajcie, LEGO Marvel Avengers, Loki, prześwietna postać, nie taka znowu oczywista, więc jestem zadowolony. To jest moje top 3 magazynów, ale słuchajcie, te kolejne wcale nie są gorsze. Chodźcie, pokażę wam. No przecież ten peleton jest niesłychanie mocny. LEGO Ninjago, Glutinous i świetna postać. Kolejny wężon, chociaż taki trochę mechaniczny. Dodatkowo widzę tutaj kartę limitowaną Zejna. Och, jeżeli nie miałbym tej postaci, to ona by pewnie wylądowała przed Lokim, czyli na mojej topce, ale tutaj mocno się wahałem. Pewnie niektórym z Was bardziej podoba się ten dodatek. Następnie LEGO City, wywrotka. Czy Wy widzicie tą szuflę? Duży żółty element w takim małym foilbagu? Mi to się podoba. Oj, zaraz będziemy składać 26 klocków, a pamiętajcie, że minifigurka też się tutaj liczy, ona jest w środku. No i gabinet weterynaryjny. Okej, może dodatek, taki motyw, który często się pojawiał, ale jest jakaś szafka, jest jakaś interesująco skonstruowana lampa, jest ciasteczko, no i kociak w takim stylu friendsowym. I dosyć blado mimo wszystko wychodzi LEGO Star Wars, dlatego że to AT-AT wiele razy się pojawiało, na dodatek mam wrażenie, że czasem lepiej było zrealizowane, ale hej, 52 klocki i to takie szare. Jeżeli jesteście konstruktorami, to tutaj znajdziecie wiele takich zawiasów. Czy jeszcze coś w tym numerze się pojawiło? Ano tak, saszetka z kartami i gdzieś tam już mi majaczy jakaś karta limitowana, tylko czy ja się do niej dostanę? Dostanę. O, tak to wygląda i będziemy mieli to z głowy. Oj, co ja tutaj miałem za ból głowy? Jaki magazyn wrzucić do topki? Czy jednak to Ninjago? Czy Marvel Avengers?
No nagłowiłem się solidnie, to przejrzyjmy, co się do kiosków zbliża i po prostu rozpakujmy te dodatki, bo tutaj wiele rzeczy ma takie swoje mocne punkty. No słuchajcie, właśnie przed chwilą pobudowałem wszystkie te gazetkowe modele i jest miazga taka totalna. Za chwilę będziemy to omawiać, ale najpierw przypomnijmy sobie, co się do kiosków zbliża. 5 maja będzie LEGO Ninjago Legacy, a tam Kai kontra Boa Destructor. Jeżeli macie zbyt mało tych figurek, jest to jakaś opcja, ale pamiętajcie, ten magazyn kosztuje ostatnio 25 zł, co jest ceną dość zawrotną. Ale ten pomarańczowo-czarny, jeżeli nie macie, może się przydać. Następnie 6 maja Kosmonauta w LEGO City, 22 klocki, no bo tutaj jeszcze taka mini satelita i to będzie raczej na pewno nadruk. Poza tym podobają mi się te przysłony, złote, tak jak kiedyś w dawnych seriach kosmicznych. No, to jest całkiem, całkiem konkretny dodatek. No a tutaj LEGO Star Wars, figurka, wreszcie, no i tam będzie Tusken. Jeżeli chcecie sobie zbudować jakąś wioseczkę na Tatooine, idealny numer, no totalnie dobrze to się zapowiada. A to wcale nie koniec, chociaż akurat 17 maja będzie LEGO Ninjago, a tam Zane Nurek. Ach, to już średnio, no chyba że akurat kolekcjonujecie wszystkich nurków, to pewnie będziecie czekać. Tutaj nie mam akurat przy sobie na stole, ale wydaje mi się, że 26 maja wyjdzie jeszcze Robin w magazynie LEGO Batman. Tutaj natomiast mamy LEGO Jurassic World i płynnie przechodzimy do czerwca. Konkretnie 2 czerwca będzie taki oto dodatek. Okej, przypomina to jakieś bardzo staruteńkie konstrukcje z LEGO Chimy i szkoda, że Owen, bo jakby chociaż była Claire albo ktoś nowy właśnie z tej nadchodzącej fali, to byłoby jeszcze lepiej. Chociaż no nie jest źle, 30 klocków, szkoda, że nie ma jeszcze takiego Baby Raptora. Tutaj 17 czerwca będzie Kapitan Ameryka, chyba nie pierwszy raz, ale zawsze kolejna tarcza, Tesseract, czyli taki transparentny jakby element przypominający głowę figurki z Minecrafta. No nie wygląda to źle, tu będzie ta zdejmowalna maska, więc jestem jak najbardziej, może nie podjarany, ale pozytywnie zaskoczony. No, dobre są te dodatki, tym bardziej, że przyjrzyjcie się, to już będzie w kolejnym magazynie LEGO Minecraft. Aha, małą czcionką jest tutaj napisane, że 17 czerwca, czyli w tym samym dniu co LEGO Marvel Avengers. I ja bym już się wtedy zastanowił, czy wybrać ten, czy tamten numer. No chyba że możecie sobie pozwolić na obydwa. 43 klocki, co prawda bez tych małych zwierzaków, ale było nie było, taki golem to jest coś fajnego, jeżeli chcecie ich więcej, bo one czasem występują w zestawach. Tutaj mamy 28 czerwca i to chyba ostatni numer do omówienia, który się zbliża. Słuchajcie, taki wózek z owocami, blender do koktajli. Mamy nadruk komórki, mamy trochę owoców, parasolkę.
To jest też świetne. To lubię, kiedy zbliżać się będzie lato, właściwie dzieciaki będą miały już wakacje szkolne, a tutaj jeszcze taki soczysty dodatek wjedzie do kiosków i salonów prasowych. Robi się bardzo fajnie, jeżeli chodzi o dodatki, bo właściwie na kolejny miesiąc no też nie ma żadnych słabiaków. Tak, bo to już właściwie na czerwiec trochę żeśmy omówili i tam wiele rzeczy mi się po prostu podoba. Przejdźmy jednak do omówienia modeli. No i okej, z jednej strony rozumiem, że takie właśnie raptory dokładnie w tym ubarwieniu występują w magazynach i książkach od wielu, wielu lat, ale hej, nadal robi to wrażenie. Żółte oko, delikatnie ciemniejsza góra i jakieś prążki, a tutaj jeszcze patrząc na całość mi się to po prostu podoba. Mamy taki inkubator otwierany, trochę się może to wszystko obracać, chociaż nie wiem, czy to ma pełnić rolę jakiejś takiej wirówki i można sobie za to chwycić jakieś jajo i zobaczmy, czy ono nam nie wypadnie ze szczypiec. Ty, nie, nawet się trzyma, chociaż zwróćcie uwagę, że tylko w górę i w dół możemy je sobie przenieść, bo na boki to nie bardzo, no tutaj te piny bym wszystkie wyłamał. Okej, jest całkiem przyzwoicie, do każdego dinozaurowego laboratorium to się jak najbardziej nada, a tam w środku mamy jeszcze tą płytkę, co idealnie się nadaje pod ognisko. Jest po prostu fantastycznie, no mnie ten dodatek przekonuje, mimo tego, że coś podobnego już się nieraz pojawiło w LEGO Jurassic World. Wydaje mi się, że fanów Minecrafta nie trzeba przekonywać do tego dodatku. Co my tutaj mamy? Owce. One nie występują jakoś turbo często w zestawach. Bardziej popularne są chyba świnki, ale głowy nie dam. Tutaj przede wszystkim potrzeba tego oto odlewu na gębę, bo inne klocki są na tyle popularne, że będziemy w stanie więcej owieczek sobie zbudować. Jeżeli chodzi o kota, no to mamy bardzo precyzyjnie zrobiony klocek na głowę. O, to tutaj jest nieźle pomalowane. Oprócz tego, no taki zwierzak składak, typowa estetyka minecraftowa. Tutaj dostajemy też taką uniwersalną legową rybkę, ładnie się mieni w świetle, no i Alex. Bardzo popularny skin, mogliby trochę zaszaleć i dać jakiegoś unikatowego potworka, czy też po prostu coś niestandardowego. I jest toporek, słuchajcie, i tak się nie będę czepiał, bo trzy zwierzaki, kto to by kiedyś pomyślał? Loki, syn władcy gigantów, przybrany brat Thora, silny i podstępny mag, bo w pewnym sensie możemy tak go nazwać. To jest akurat superbohater posługujący się wieloma zaklęciami i czymś takim mocno metafizycznym. Oprócz peleryny mamy fajnie nadrukowaną zbroję na plecach. Od przodu też to wygląda dobrze, do pełni szczęścia brakuje zadrukowanych nóg. Ale tutaj ten długi jakby miecz, no ja to kojarzę z taką elficką kosą, chociaż nazwano to magicznym berłem, ale jeszcze lepiej prezentuje się ten hełm, niczym u jakiejś kozicy. Fantastyczna opcja, nie ma co prawda alternatywnego grymasu, czyli taka nie do końca dorobiona postać, Ale mimo wszystko, no jeżeli nie macie Lokiego, to będziecie bardzo zadowoleni. Ja jestem, mimo że jakiś już w mojej kolekcji się znajduje. Nie pozostawia to jednak żadnych złudzeń, żadnych pytań. Mamy i pelerynę, i garść bardzo rzadkich elementów. No ja jestem po prostu ukontentowany. No niestety życie rzadko bywa sprawiedliwe i w 8 na 10 przypadków Glutinus trafiłby do 3 najlepszych magazynów miesiąca, ale tak się akurat złożyło, że w kwietniu jest spora konkurencja i o tyle w moim prywatnym rankingu wygrał Thor. Tutaj natomiast mamy świetny nadruk na torsie, mamy ruchome nogi i pokażę Wam coś. On jeszcze lepiej wygląda, kiedy jest trochę jak pająk, tak bardzo nisko podwieszony. Oj, spaceruje wtedy jakby po dnie oceanu. Z tyłu ma lampkę, prawdopodobnie, bo wiecie, ja nie oglądałem serialu, więc możecie mi coś o tej postaci napisać. Jeżeli natomiast chodzi o wykonanie, podoba mi się jedna taka jakby złota dłoń, no i sztylecik Sai. Świetne są te oczy. Ech, coś jednak jest w tych czarnych wężonach. Podoba mi się i tak jak mówię, on chyba nie zasłużył na jakby czwartą lokatę. On powinien ją dzielić razem z Lokim, co nie? Wywrotka z całkiem dużą szuflą, ze średnimi, nie wcale tymi najmniejszymi kółkami, z żółtym krzesełkiem oraz robotnikiem, który co prawda nie nosi stroju roboczego, tylko raczej taką flanelową koszulę w kratę, ale na głowie jest już ok, są okulary ochronne, a także kask. No mi to się podoba, to jest lepsze niż nie jeden ten mały kład z zestawów LEGO Jurassic World. Dostajemy tutaj jakieś, nie wiem, czy to malutkie gałęzie, bele drewna, coś takiego, bo nie przypomina to raczej gruzowiska. Jest po prostu fajnie. No żeby zawsze tak wyglądały te dodatki do magazynu LEGO City, to ja byłbym zadowolony, a nie co drugi numer Policjant. Ten jest całkiem ok. Jeżeli tematy budowlane, to właśnie w ten sposób poruszane. No a z placu budowy przenosimy się do gabinetu weterynarza i co my tutaj mamy? Regulowaną lampę, jest jakiś pojemnik, kontener. Muszę najpierw zdjąć talerzyk, żebyśmy mogli się upewnić, czy coś w środku znajdziemy. Ano nie bardzo, ale za to na stole, który co prawda nie jest wygładzony, ale taki po prostu zasłany studami, widzę jeszcze strzykawkę i jakiś medykament, może odżywka, może jakiś lek, kto to tam wie, różowy talerzyk i tutaj pod względem elementów jest całkiem nieźle. A ten kociak, wiadomo, nie jest to taki motyw z LEGO City, a bardziej z tej serii dziewczęskiej. Chociaż tak jak czasem widzę w komentarzach, zarówno chłopacy, jak i dziewczyny bawią się tą różową, friendsową serią i ja też nie mam z tym problemu. Dostajemy też taką fioletową płytkę. Jeżeli mieć by ich więcej, no to można stworzyć naprawdę baśniowy teren. Jest dobrze, szczególnie kontener, no i ciasteczko mi się podobają.
Mieliśmy przed chwilą kotka, a licząc również tego z Minecrafta nawet dwa, pora zatem na pieska. <laughs> Tak czasem pieszczotliwie jest nazywana maszyna AT-AT, uniwersalny lądowy transporter opancerzony, który w realu potrafi mierzyć 23 metry wysokości. W środku oczywiście do 40 szturmowców, pięcioosobowa załoga, a także z 5 skuterów tam wmieścimy. No i charakterystyczne na przodzie ciężkie działa laserowe. Głowa trochę się obraca, chociaż łatwo ją wyłamać. I coś mi tutaj w tych proporcjach nie pasuje. Zerknijcie na jakieś typowe zdjęcie. Czy te nogi powinny być takie długie? Czy tutaj na górze wszystko dobrze zbudowano? No nie chcę się czepiać, bo to jest mała skala, ale choćby tutaj aż się prosi, żeby te dwa study zasłonić. I tu między nogami jakoś to dość dziwnie wygląda. Czy rzeczywiście AT-AT miało tutaj w tym miejscu taką rurę? Nie wiem, natomiast przy nogach widzę fajne elementy. Ten bardzo krótki, co z dwóch stron ma coś do podczepienia trzymacza, to mi się jak najbardziej podoba. No nie będę się czepiał, bo tutaj jest sporo elementów, ale jednak mimo wszystko, no cieszę się bardziej na Tuskena z przyszłego miesiąca. 52 klocki, o akurat mignęła mi ta informacja, więc warto odnotować. To jest dużo, jak na foilbaga, ale jednak estetycznie nie jest to ideał. Ale patrząc tak przekrojowo, ten miesiąc otarł się o ideał. Zazwyczaj dostajemy jakąś minifigurkę lub zwierzaka i garść klocków na dokładkę. Nie mówię tutaj o Lokim i AT-AT, chociaż te magazyny też mają swoje silne strony. Taki hełm, czy też taka liczba elementów to jest bardzo przydatne. Życzę sobie i Wam więcej takich miesięcy. No i słuchajcie, kolejny też zapowiada się całkiem nieźle, chociaż jak widzieliście, wiele z tych magazynów kolejne numery ma dopiero w czerwcu. Dzięki za uwagę, ten odcinek i tak jest dosyć długi. Piszcie tylko w komentarzu, czy również zbieracie szczękę z podłogi i które numery są najbardziej warte uwagi. Pa, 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 pa!